Brachu, coś ci powiem. Jesteś gotowy? Ambar i ja zerwaliśmy.
Co? To żart, tak?
Tak, jasne. Dzwonię do ciebie, żeby zrobić ci kiepski żart.
Nie wierzę, że król i królowa Wrotkowiska zerwali ze sobą.
Słuchaj, już od dawna nie jesteśmy królami Wrotkowiska. Gaston, miałeś rację. Ambar jest gorsza od Delphi.
Tak, ale Ambar mnie nie obchodzi. Obchodzi mnie mój najlepszy przyjaciel. Jak się czujesz?
Źle. Jak mam się czuć? Boli mnie to rozstanie. Choć myślę, że to było najlepsze rozwiązanie, bo ten związek nie miał już sensu.
I czujesz się lepiej, bo zerwałeś z Ambar, czy że jesteś wolny dla Luny?
Co? Nie, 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 to nie tak.
Na pewno? Luna nie miała nic wspólnego z tą decyzją?
I? Nic mi nie opowiesz? Jak tam twoje sprawy po tym zerwaniu z Delphi?
Dobrze, mniej więcej.
O tak, jesteś bardzo przekonujący, wiesz?
Bo doła mam przez coś innego.
Przez co? To jasne. Inna dziewczyna.
To przez Felicity, brachu. Wysłałem jej wiadomość, ale nie odpisała. A ja nie mogę przestać o niej myśleć. Tak bardzo chciałbym ją już poznać.